Siemano, tym razem wyzwanie Vinegar Challenge, czyli ocet. Wypić tą szklankę octu. No. Także lecimy. Ja sobie naleję. Oh, fuck. Ale jebie. Nie wiem, czy ja dam radę to zrobić, nie? No. O. Masakra. A, fu. Kurwa, jakie to jest ohydne. Chyba mnie pojebało do reszty. Wyjebany, nie robię tego. Kolejny challenge mi nie wyszedł. O masakra jest ohydne. Nienawidzę octu. Spierdalać.